Gramy na...
Nowym uczestnikiem w tym kanale.
No tak. E, jego kanał będziecie mieli w opisie najpewniej, bo on też prowadzi YouTube'a. A ja was witam bardzo serdecznie. I dzisiaj zagramy w Valley Prison. Nie wiem, jak podział ról. Nie wiem, czy on chce być policjantem, czy więźniem. Czy będziemy obaj, czy będziemy zmiennie.
Policjantem. Roleplay.
Głównie prowadzi tam gameplaye z... A, dobrze, już wybrał sobie rolę. Głównie prowadzi tam gameplaye z G T A pięć chyba, jak dobrze pamiętam.
No, słuchaj, no.
A ja muszę...
Czekaj,
<laughs>
mm, mi się coś źle zrobiło.
Czekaj, ja muszę sobie wybrać przestępstwa w ogóle, jakie robiłem.
Dobra, na chwilę. Oficer kareta. Jestem! Muszę coś zrobić, bo mi to nie pasuje. Ty tam siedź na chwilę.
Dobrze.
Mam źle zrobione. Są postać zrobioną.
Dobrze, dobrze. Ja sobie i tak muszę ustalić jeszcze moje przestępstwa.
No wiem, ale ty tam nie wyjdziesz na chwilę.
Wiem, ale można ustalić. Mamy tak naprawdę R P, więc teraz zmieniamy się tak naprawdę na R P owy sposób. I zaczniemy od y, kiedy on przyjdzie. A, te, wen-, te wenty są zasilowane, nie mogę uciec stąd. <laughs> Level pierwszy. Ja nie mam. Ehm, jakiś policjant tu ma przyjść, tylko nie wiem jaki.
No nie tu.
Co, co to było? To jest chyba ten policjant, tam mówi.
Nic.
No jakbym coś pokombinował. Tutaj śrubeczka? Nie.
O.
O, dzień dobry.
Dobry. Zapraszam.
Nie.
Poproszę cię. Stań tu. Stań tu.
Tu?
Tu. Tak, tak, tu. Odwróć.
Aha, okej. To było szybkie.
Wandalizm. Czekaj. To niebezpiecznie jest. Taki.
A! Panie, co tak ciasno?
No muszę. No tak, tak, tak ciasno to muszę, sorry, przepraszam. Muszę zamknąć drzwi.
Od kiedy policjant mówi sorry? <laughs>
Um,
Pan uczył się amerykańskiego.
kurde, było to. Pierwszy raz tu pracuję. Nie wiem gdzie co, jak.
A.
Idziemy, idziemy, idziemy na cele.
Ale proszę pana, tutaj jest...
Cele są... A nie, to jest policyjne.
No, tutaj jest policyjne, tam są bloki gdzieś chyba.
Cele są na samym, do, na samym dole. Tutaj.
Nie! Nie do izolatki! Panie!
To, no tutaj, tu, tu, ta, nie, to nie tu, to nie tu. A tu, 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 tu.
Nie!
Dobra.
Nie do izolatki!
Proszę. Tu masz pan, tu masz ten swoje.
Panie, ale to izolatka jest!
Proszę, tu masz ten swoje pan. Do widzenia. I będę tu siedział obserwować.
Panie! Panie! To izolatka jest!
Musisz tu siedzieć.
<laughs> Proszę pana, ale to izolatka jest.
No i co? No dobra, to się biorę.
Proszę pana, nie miałem jeszcze maksimum, tak? Znaczy, w sumie badacie moje <laughs> sprawowanie, więc ja będę się zachowywał tak, jak będę się zachowywał, to...
Nie tu.
Em, mogę tam trafić na dół do piwnicy.
Słuchaj mnie, ty. Gdzie tu jest? Gdzie są cele?
Chyba jak pan wychodzi z tego bloku, o tutaj przez te kratowe drzwi kolejne i tamte drzwi, te żelazne. Żelazne, tamte!
Które?
Nie te! <laughs> Tamte!
Te.
Tamte ciemne!
Te?
Nie! Ciemne tam są!
Gdzie to jest?
Panie, pan jest ułomny.
No pierwszy raz widzisz, że jestem rekrutem.
Znaczy...
A to nie to. Eee.
No można izolatkami też tam przejść.
Hmm.
O... Dobra, tutaj pan otwórz.
Biorę. No.
I tamte... To... Jezu. I tamte drzwi, które są przede mną prawie. O tu!
Czekaj. A, tu, tu.
Ja... Pani, ja się teleportuję jakoś.
No bo cię ciągnę, masz linę. A, minmę tutaj.
Chyba kajdanki.
To tu?
Nie, tu jest stołówka i maksymalne.
Max, a ty masz tę średnią.
Nie do maksymalnego! Tam było. Panie!
Ty idziesz do średniej.
No to tam idzie pan przez te drzwi.
Mm. No, ty idziesz tam akurat.
I w prawo. I znowu w prawo.
<laughs>
Tu siedzisz.
Dziękuję. E...
Siedź tu pan.
Dobra, co to jest tak ogólnie? Trzecia.
O, library. Idę sobie wziąć książeczkę.
Chyba on czyta książkę. Dobra, mam taki pomysł, że jak ucieknę, to ucieknę do Brookhavena najwyżej, a jak tam się nie powiedzie, to ucieknę do Redcliffe'a chyba. No, on idzie. Dzień dobry.
Wiesz co, wiesz co cię czeka, nie?
Czy pan robi święcenie dla nowych więźniów?
No, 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 no.
Nie, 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 nie!
Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Ło!
Mów mi, ile zgwałci-, zgwałciłeś kobiet?
Ja nie zgwałciłem, ja zamordowałem człowieka!
Nie kłam!
Ja zamordowałem ludzi!
Nie kłam! O, ma, ma, sto, ma szczęście, bo ma, jest stołówka. Masz szczęście. Na stołówkę. Już!
Panie, pan jest normalny?
Już! Już! Bo inaczej za-, zacznę strzelać.
Dobrze, już idę! Jezus Maria.
Zacznę strzelać na stołówkę.
Co pan?
I to w, w tym momencie.
Nie. Nie, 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 nie.
Nie będę wołował.
Nie!
Masz zjeść obiad!
Dobrze, ale pan mi go nie dał jeszcze!
Nie. Masz zjeść! Zjedz!
A, kanapka.
No. Niam. Masz tu kakałko.
A, okej.
Z, od, od, od pana, od czarnoskórego pana.
Zaraz pójdę. Co?
Czyli zrobił, no zebrał, zebrał swoje, swój proch z, od swojej skóry tam na poliku i zrobił z tego kakałko.
A.
Cieplutkie.
Nie, ale co pan mnie tak lubi radzić prądem?
Ga-, co to jest?
To jest chyba do leczenia. Po co pan nakłada...
Książka.
Po co pan nałożył te niebieskie... <laughs> Ała! Po co pan nałożył te niebieskie rękawiczki do przeszukań?
Chodź tu.
<laughs> Zostaw mnie!
Jesteś aresztowany, idziesz do medium.
Przecież ja byłem w medium.
A ty idziesz do med... A nie, a, jesteś medium. Ty idziesz do maksymalnej.
Czemu?
Idziesz do maksymalnej, rozumiesz to?
O nie.
Mnie to nie obchodzi, czy tutaj jesteś, czy nie. Idziesz do maksimum. Rozumiesz?
Ale tu nie ma wyjścia na zewnątrz nawet.
Mak...
A. Nie do izolatek.
Alu, idziesz, idziesz, idziesz do fajnej... Fa... Do fajnego, fajnego, fajniejszego, fajnej celi.
Nie, tylko nie do izolatki!
Na gdzie może to być? Izolatka! Idziemy do izolatki.
Nie! Nie, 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 nie!
Nie, to nie to.
Dobrze, pomylił, pomylił, pomylił.
Czekaj.
Co? Nie!
No i jesteś maksymalny.
<laughs> Nie! Zostaw mnie. Zostaw mnie pan. Zostaw! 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 No, no, zostaw! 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 No, zostaw mnie! O!
Idziesz teraz do maksymalnej, bo przesadziłeś sobie. Idziesz do maksymalnej.
Czyli pan chciał na początku, żeby to był żart. Czy pan nie zna skrótów? Tam był przecież skrót szybszy. Tutaj to samo. Nie, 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 <laughs> nie.
A.
To jest do izolatek.
Wiem.
Do izolatki? Nie!
A.
To już wolę w maksymalnym.
Eee!
Zostaw! Zostaw mnie! Zostaw! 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 No zostaw!
Poczekaj, bo mi kot miał.
Kot mu zamiauczał.
Co się stało? No.
Zamknięte.
No.
Skoro on ma laga mózgu, to to wykorzystam.
Co się stało?
O kurna.
Okej. Okay.
Jestem w kąciku, w którym nic nie ma. Jak to wejdzie, to będzie problem. Ale chyba mnie nie widział. Nie widzi mnie. <laughs> Poleciał w drugą stronę. <laughs>
Dobry. Idź tu. Idziesz do maksimum.
Nie. Zostaw mnie pan.
Idziesz do maksimum.
Zostaw mnie pan.
Nie zostawię cię, idziesz do maksimum.
Bo jak panu tabalugę będę musiał sprzedać, to będzie problem.
Kurde, ma... Maksimum.
Nie!
Tak.
Nie, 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 nie.
Proszę, jest akurat masz, masz czas pracy.
Ej.
Ale to, co zauważyłem, tutaj jest więcej rzeczy.
Ej, czy co? Prison attack! Prison attack! Prison zaatakował! Typ zaatakował! Typ zaatakował!
To jest metal, plastik.
To zaatakował! Jak ktoś atakuje! Atakuje, atakuje mnie!
Aaaa! Dobra, już wychodzę!
Atakuje mnie!
Menelu brzydki. Znaczy co nie? <laughs> Wie pan, że to boli?
Wiem. Siedź tam.
Aaaa!
Usiądę tu. Pograł se Fortnite'a.
On se gra w Fortnite'a. Teraz, co tutaj jest?
Eh. Cyk. Niewalony Fortnite!
Tamten pan jest szalony trochę. Ała! Teraz zbieram metalki. On tego nie widzi. Ani nie słyszy.
Robisz?
Eee!
Robisz.
<laughs> Zostaw mnie pan. Zostaw! Nie!
Idziemy!
Nie gadaj, że znowu do izolatki. Gdzie teraz idziemy? Nie!
Do widzenia.
Wypuść mnie. Nie!
E, czy, czy jak ty otwierasz?
Nie! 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 Nie mam. Nie mam, nie mam żadnego klucza. Zostaw mnie. Nie! <laughs>
Wyjdź tylko stąd, a zostaniesz rozstrzelany, nie? Wyjdź tylko stąd, nie? Zostaniesz rozstrzelany. Jeżeli stąd nie wyjdziesz, jesteś gejem.